Witajcie na kolejnej wspólnej wyprawie. Znajduję się na terenie obozu jenieckiego pod Żaganiem, słynny Stalag 3. I najsłynniejsze w tym miejscu, w tym obozie było to, że odbyła się tutaj słynna ucieczka jeńców, żołnierzy, którzy kopiąc tunel, najsłynniejszy z tych tuneli to tunel Harry, o długości ponad 130 metrów, zdążyli i w sumie uciekli z tego obozu. Zacznę od miejsca położonego na skraju obozowiska. Jest to po prostu nic innego jak dawny basen przeciwpożarowy. Po prostu zbiornik na wodę. Tutaj zarośnięte te przecinki to jest nic innego jak drogi wśród obozu, gdzie wartownicy pilnowali przetrzymywanych tutaj jeńców. Główny obiekt historyczny, czy to z książek, czy to z filmów, to jest właśnie ten teren, znaczy ten budynek, ten barak. Tutaj właśnie w tym miejscu zaczął swój początek tunel Harry, kopany przez jeńców. Zaraz Wam pokażę, gdzie było wejście do tego tunelu. Później Wam pokażę, gdzie było wyjście. W międzyczasie jeszcze wejdziemy do drugiego baraku, gdzie jeszcze się zachowała piwnica. Piwnicę również Wam pokażę. O, widzicie, tak? Tu było wejście do słynnego tunelu Harry. Pozostałości oryginalnej zabudowy. Tutaj jeszcze widoczne ślady po naczyniach używanych najprawdopodobniej przez jeńców.
Jak widzicie, pamięć trwa. I poszczególne osoby wypisane, które tutaj tym tunelem opuszczali. Uczestnicy Wielkiej Ucieczki, The Great Escape, 44 rok. Oczywiście Polacy wśród jeńców. I tak jak tutaj tymi płytami, krawężnikami jest zaznaczone, tak po prostu w tym miejscu ten tunel sobie przechodził. W międzyczasie jest zrekonstruowana dawna wieża wartownicza, tak pod kątem prostym. Więźniowie w morderczej pracy przy słabych środkach bezpieczeństwa walczyli o swoją wolność. Z ciekawych miejsc pozostałości po budynku aresztu. Zobaczcie, jak mało się uchowało, jaki to był kiedyś potężny obiekt, obszar. Tak prezentowały się budynki baraku. Następne ruiny. Możliwość wejścia do piwnicy, ale wam powiem, że zwiedzanie tego typu miejsc to nie jest ani fortyfikacja, ani popularny dzisiaj urbex. To jest po prostu miejsce związane z ogromnym cierpieniem, z kaźnią przebywających tutaj osób. Gdyby te ściany mogły mówić, to by powiedziały bardzo dużo.
Jest tutaj kilka takich tych tabliczek informacyjnych, to co Wam pokazywałem gdzieniegdzie, ale reszta miejsc, czy pozostałe takie jeszcze tutaj ruinki, to bez jakichś szczegółowych informacji, zapoznania się z historią, czy odwiedzenia muzeum Stalagu, to nie jest tak łatwo się tutaj, mówiąc kolokwialnie, rozczytać w tym wszystkim. No już pod koniec filmu zmierzam w stronę wyjścia z tego tunelu ucieczkowego. Łacińska sentencja, znana wszystkim. I zobaczcie. Lotnikom alianckim, jeńcom Stalagu Luft 3, uczestnikom wielkiej ucieczki. I tutaj na zdjęciach pokazane, jak to hipotetycznie wyglądało. Z tego miejsca będę się z Wami żegnał. Przypominam, Stalag 3 w Żaganiu. Warte odwiedzenia miejsce. Tradycyjnie trzymajcie się.